Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale z Brawl Newsów. Kurczę, ale się podziało w Brawl Stars, takie rzeczy powychodziły, że no trzeba już ten odcineczek nagrywać. Więc już sobie powoli do tego wszystkiego przechodzimy, bo newsów jest naprawdę dużo, ale zanim to umówmy się, że każdy, kto chciałby już Brawl Talka, czyli nową aktualizację w Brawl Stars, zostawia teraz łapeczkę w górę pod tym filmem. Pokażmy siłę twórcom, że chcemy już nowy update, no i nie możemy się go doczekać. Może jak zobaczą, że będzie dużo łapek w górę pod tym odcinkiem, to dadzą go nam szybciej. A przy okazji, jestem ciekawy, od jak długiego czasu mnie subskrybujecie, więc napiszcie teraz w komentarzu, od kiedy mniej więcej macie suba na moim kanale. Jestem ciekawy też, czy będą jakieś osoby, które na przykład dzisiaj, w tym momencie, teraz mnie zasubskrybują i też to napiszą w komentarzu, więc jak coś, to polecam zasubskrybować mój kanał, jeśli lubicie Brawl Stars, bo tutaj codziennie jakieś fajne odcineczki z tej gierki wjeżdżają. Dzisiejszy odcineczek zaczniemy sobie od ciekawej informacji, którą zdradził nam Drew, czyli właśnie jeden z community managerów Brawl Stars. I tak się składa, że Spen, czyli znany youtuber i kiedyś pro player e-sportowy właśnie z Brawl Stars, napisał takiego tweeta. Myślę, że mogę mówić w imieniu wszystkich, gdy powiem, że mm, trzeba usunąć gadżet znikania u Lili. Po prostu Spen narzeka, że ten gadżet jest za mocny. Ja zgadzam się z tym, że jest bardzo mocny, ale nie chciałbym, żeby go usuwali, no bo to jest część Lili. Szczerze, Lili bez tego gadżetu to nie byłoby już to samo, ale co odpisał na to Drew, czyli jeden z community managerów? A co by było, gdyby uległ on niewielkiej zmianie? Czyli widzicie, Drew tak jakby jeszcze zrobił tą emotkę oczów tutaj, e, powiedział nam, że już potwierdzone, że gadżet ten nie zostanie usunięty, tylko ulegnie drobnej zmianie, zostanie zmieniony. Miało to być już w poprzedniej aktualizacji, ale tak naprawdę Drew potwierdził, że będzie to teraz w tej najbliższej, więc gadżecik znikanie będzie troszkę zmieniony. Nie wiem, jak teraz będzie działał, może będzie znikał po prostu na troszkę krócej, że będzie osłabiony, albo będzie można mniej razy go używać, no nie wiem, ale generalnie em, na pewno jakieś zmiany z tym gadżetem będą w kolejnym update'cie, nastawcie się już na to. Następnie wbijamy do sklepu, bo są tutaj bardzo ciekawe oferty. Pierwsza jest z gemami, dwieście pięćdziesiąt gemików, a druga z błyskotkami, trzy tysiące. Są one mega opłacalne, bo są na przecenie dwudziestu pięciu procent. Ale mm, niektóre osoby mają troszkę inne oferty. Na przykład zobaczcie, wejdę sobie na moje konto, no w sumie trzecie konto z Brawl Stars i na oficjalny sklep Supercella. No i tutaj dostaję troszkę inne, bo mam osiemdziesiąt klejnotów za osiemnaście złotych, czyli mniejsza ilość gemów, ale też na takiej fajnej przecenie. I tak samo błyskotki, tysiąc pięćset za tylko sześć złotych. Ej, to to już w ogóle jest opłacalne. Więc jak widzicie, no te oferty są różne, zależy od tego, czy macie więcej pucharków na koncie, czy mniej. Ale nie zmienia to faktu, że są bardzo opłacalne i ja na pewno sobie te gemy kupię. Śledźcie kolejny odcineczek dzisiaj. Około godzinki szesnastej zero zero wrzucę wam też odcinek na kanale Torii trzy. Mam nadzieję, że na niego wpadniecie, bo będzie mocny. Ale dobra, wracając do rzeczy, pamiętajcie, że każda osoba, która wpisze kodzik Torii i z moim kodzikiem zakupi sobie właśnie... O, w ogóle mam jackpota. <laughs> Ciekawie, widzicie, kodzik Torii oddaję. Ale jak ktoś zakupi sobie którąś z tych nowych ofert z moim kodzikiem, czy to tutaj, czy na oficjalnym sklepie Supercella, gdzie w sumie bardziej się opłaca którąś z ofert kupić, no to zostanie pozdrowiony na moim odcinku. I tutaj wyświetlam kilka osób, które ostatnio coś zakupiły z moim kodem. Wielkie dzięki ziomale, jesteście totalnymi szefami i serdecznie was pozdrawiam. Jak też chcecie być pokazani w kolejnych odcinkach, wystarczy, że na tego maila wyślecie nagranie lub screena, jak coś z moim kodem kupujecie i wtedy będę was pozdrawiał. Warto wspomnieć też o tym, że dzisiaj rozpoczęło się mistrzowskie szaleństwo, E, Mastery Madness, czyli o co z tym chodzi, widzowie? No po prostu będziemy mieli większe szanse na zdobywanie punktów masterowania. Będziemy ich dostawali o pięćdziesiąt procent więcej za każdego wina, dzięki czemu łatwiej będzie można wbijać tytuły gracza na danym zadymiarzu. Więc polecam każdemu z was ustawić sobie tutaj coś takiego i ustawiamy sobie poziom mistrzowski, tą zakładkę. Lecimy na samą górę i patrzymy, na jakim zadymiarzu brakuje nam najmniej do tytułu gracza. U mnie jest to Edgar i mam na nim, a no spójrzcie, Golda jeden i zaraz Golda dwa, więc w sumie mogę popróbować sobie go troszkę mocniej powbijać i dzięki temu będę miał duże szanse na kolejny mój tytuł gracza. Pochwalcie mi się w komentarzu, ile macie tytułów, ja mam tylko na Spike'u na razie. No ale właśnie chcę teraz wbić kolejne, tak samo na Broku, którego w sumie wczoraj wbiłem na live na tysiąc, kto był na live'iku, to wie. No i też mogę na nim ten tytuł sobie dobić, więc życzę wam wszystkim powodzenia. I jeszcze bardzo ciekawa rzecz związana z Buzzem Astralem, no bo w sumie Buzz Astral za niedługo będzie usuwany, więc zwłaszcza u niego warto ten tytuł masterowania sobie dobić, szesnaście tysięcy punktów trzeba mieć, ale jak widzicie, tutaj pisze, że jest on aktywny do czwartego lutego i czwartego lutego będzie usuwany. Ta data się zmieniła, ponieważ jak wejdziemy sobie na oficjalnego Twittera Brawl Stars, to możemy zobaczyć, że w opisie jest tutaj napisane, że no możemy grać Buzzem Lightyearem z Toy Story za darmo do piątego lutego, czyli po prostu przed piątym lutym, nie? Czyli piąty luty to byłaby data, w której ten Buzz będzie usuwany, a miał być to czwarty luty, o jeden dzień się to przedłużyło. No taka ciekawostka, myślę, że mogliście o tym nie wiedzieć. I jak już znajdujemy się na Twitterze Brawl Stars, to może przejdziemy na ich najnowszy post, bo tutaj oj, dzieje się dzieje. Te darmowe ikonki gracza, ale nie tylko, wjeżdżają dzisiaj za darmo dla każdego i mamy codzienne darmowe prezenty z okazji chińskiego Nowego Roku. Ale posłuchajcie, bo tak się składa, że jak sobie tutaj przetłumaczymy, to coś takiego jest napisane. Codzienne darmowe rzeczy, w tym kosmetyki, osiem stardropów i darmowy legendarny stardrop w ostatnim dniu. Odbierz je wszystkie w sklepie do piątego lutego. Podwójne codzienne stardropy są do drugiego lutego. I moi drodzy, zaczynając od początku, do drugiego lutego mamy tutaj zagranie nie jednego stardropa, a dwa stardropy za poszczególne winy, czyli za pierwszego, czwartego i ostatniego. Ale oprócz tego, jak wejdziemy sobie do sklepu, to codziennie do piątego lutego bodajże będziemy odbierali sobie je po jednym darmowym prezencie i dzisiaj można odebrać już pierwszy. Jest to taka fajna emotka węża, o której mówiłem wam jakiś czas temu, że będzie za darmo, więc widzicie, widzowie, wszystko się sprawdziło. Śledźcie moje odcinki, to będziecie o wszystkim wiedzieli dużo wcześniej. Um, oprócz tego tak samo pokazałem wam też te inne pozostałe emotki i ikonki, które tutaj są. Mi się najbardziej podoba ta mandarynka, szczerze kozacka jest, albo to jest pomarańcza, po prostu nieważne. Ale na końcu, moi drodzy, za dzień dziesiąty mamy osiem randomowych stardropów i legendarnego stardropa. No ja na legendarnego stardropa czekam najbardziej, myślę, że wy też, więc naprawdę twórcy zaszaleli w tym roku, jeśli chodzi o nagrody. Nie są to najlepsze darmowe nagrody z okazji chińskiego Nowego Roku, jakie kiedykolwiek dostawaliśmy, bo z tego co pamiętam, to przecież między innymi kiedyś dostawaliśmy nawet darmowe skiny, jak chociażby, poczekajcie, o tego tutaj, czerwony smok Jessie, który jest dosyć rzadkim skinem, dajcie znać w komentarzu, czy go macie.
No więc kiedyś skinki były za darmo, no teraz nie mamy. Dostaliśmy taką fajną okazję i dla mnie to jest też skinek na dużej przecenie, bo jak kupimy sobie na przykład tą ofertę, to wtedy możemy sobie zdobyć, moi drodzy, ym, tego skinka, o. A to jest bardzo rzadki skin, nie? Więc twórcy specjalnie też wprowadzili takie oferty na te gemiki, na przeceny, żeby można było kilka fajnych skinków w tańszej cenie dorwać. Nawet ten skinek, kurde, księżycowa Janet też mnie bardzo kusi, żeby go kupić. Na koniec tego odcineczka mam super grafikę od ziomeczka, jakim jest B T L N. Link do niego dam wam oczywiście w opisie i on udostępnił nam coś takiego. I mamy tu pokazane najbliższe plany na to, co wydarzy się w Brawl Stars. No i zaczynamy właśnie od dzisiaj, w sumie nawet wcześniej, on tutaj napisał dwudziestego dziewiątego styczeń, ale to jest tylko predictions, więc to mogło się zmienić, się zmieniło, bo zaczęliśmy od dzisiaj, dwudziestego siódmego stycznia. No i wbił ten chiński nowy rok, ale następnie, to już jest potwierdzona data, trzydziestego stycznia będzie przedwczesny dostęp Oliego, więc o tym też pamiętajcie, będzie się działo tego trzydziestego stycznia. Oczywiście wtedy jeszcze nie każdy będzie mógł tego Oliego kupić, najpierw będzie to tylko za prawdziwe pieniądze, a dopiero siedem dni po tym trzydziestym wiedzie on za kredyty, żeby każdy mógł za kredyty go sobie też odblokować. Lecimy dalej, ponieważ szóstego szóstego luty to ma być wyjście Good Randomsów. Nowy karnet, nowy sezon rankedów, ogólnie nowy sezon w Brawl Stars, więc też na pewno będzie ciekawie. czternasty, no to to są okolice tutaj czternastego lutego, walentynki, też bardzo fajne skinki wejdą i będzie jakiś specjalny event przygotowany. No i oczywiście koło albo piętnastego, albo dwudziestego drugiego lutego będziemy mieli Brawl Talka. Moim zdaniem bardziej prawdopodobna jest ta data dwudziesty drugi, em, jeśli chodzi o luty, aczkolwiek tego piętnastego nie wykreślajmy, bo też wtedy Brawl Talk już może być i mogą nas twórcy zaskoczyć troszkę wcześniejszym Brawl Talkiem. Dlatego nie ma co mówić, że będzie się na pewno działo i będzie bardzo ciekawie. E, jak widzicie, te najbliższe dni zapowiadają się naprawdę kozacko, a my widzimy się dzisiaj o szesnastej na kanale Torii trzy na odcinku i pewnie gdzieś wieczorkiem na live'iku. Do zobaczonka, piona!